Znam Artura Dunina od piętnastu lat i uważam, że warto na niego oddać głos z kilku powodów. Dlatego, że jest uczciwy, jak mało kto w polskiej polityce, dlatego, że jest rozsądny, dlatego, że zna rzeczywistość, w której żyjemy my wszyscy, dlatego, że był posłem o największej obecności na głosowaniach w minionej kadencji, a więc robi to, za co mu płacimy, dlatego, że dla Artura liczy się zwykły człowiek i jego um, codzienne życie. Warto oddać głos na Artura Dunina.
Miałem zaszczyt pracować z panem posłem Duninem przy pisaniu projektu zmian kodeksu karnego, wprowadzającymi odpowiedzialność za publikowanie treści intymnych y, dotyczących osób najbliższych w internecie. Do czasu, dopóki się nie zajął tym pan poseł Dunin, sprawca takich czynów pozostawał praktycznie bezkarny. Od czasu tej nowelizacji jest wreszcie odpowiedzialność za tego typu działanie w internecie.
Jego determinacja w walce o karetki była nie do ocenienia. Uczestniczył w spotkaniach w Ministerstwie Zdrowia, wojewody, wszędzie tam, gdzie mógł tylko swoją osobą wesprzeć ratownictwo medyczne w województwie łódzkim. Uważam, że jego postawa jest godna podziwu.
Nazywam się Artur Dunin. Cztery lata temu dzięki Państwu zaufaniu otrzymałem mandat posła. dziewiątego października odbywają się wybory. Startuję z list Platformy Obywatelskiej z ostatniego miejsca. Proszę o Wasz głos.